Hello, witam was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii. Dzisiaj z Krecikiem, taką zabaweczką. No, śnieg stopniał.
Będziemy mogli iść jutro na wyprawę.
Słyszeliście, będziemy mogli jutro iść na wyprawę. Tak więc bardzo fajnie. Cieszę się z tego. Aż spadł z wrażenia.
Nie gadaj.
Lepiej nic tu nie mówić. Tak więc jutro będzie wyprawa. Myślę, że wieczorem już to wszystko ogarnę. Będzie to na YouTubie. Tak więc będziemy oglądać
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, wykopki w poszukiwaniu
historii. Trzymajcie się do jutra. Hejka, siemka.